Cześć kochani, Wasz Soul Voice. Witam Was serdecznie w drugiej części horoskopu dietetycznego dla ryb. W tym momencie omówię, kochane ryby, witaminę B11, która jest dla Was bardzo ważna i bardzo znacząca, bowiem często Wasz znak zodiaku ma jej za mało. B11 jest inaczej zwana kwasem foliowym, co zapewne słyszeliście. Ma działanie krwiotwórcze, jest niezbędnym składnikiem do syntezy kwasów DNA i RNA, które z kolei są konieczne do prawidłowego wzrastania i podziału wszystkich komórek w Waszym organizmie. Bierze ona także udział w przemianach aminokwasów. Wpływa na prawidłowe funkcjonowanie układu nerwowego, przewodu pokarmowego i narządów płciowych. Działa również korzystnie na stany skóry, włosów i paznokci. Większe zapotrzebowanie na tę witaminę występuje u ludzi pijących dużo alkoholu, palących tytoń oraz u kobiet stosujących doustne środki antykoncepcyjne oraz w schorzeniach wątroby. Produkty bogate w kwas foliowy to m.in. wątroba, otręby pszenne, szpinak, brukselka, szparagi, czy też bób, kalafior oraz brokuły. Zalecenia dzienne przede wszystkim to od 0,1 do 0,8 mg na dobę. A teraz, kochane ryby, chciałabym powiedzieć króciutko na temat witaminy B12, ponieważ dla Waszego znaku zodiaku jest ona również bardzo istotna. Bierze generalnie udział w metabolizmie białek, tłuszczów i węglowodanów. Zapobiega powstawaniu niedokrwistości złośliwej, uspokaja, poprawia koncentrację, zdolność lepszego uczenia się i zapamiętywania. Witamina ta odgrywa również ważną rolę w zapobieganiu i leczeniu załamań nerwowych. Źródłem tej witaminy jest wątroba, nerki, ostrygi, żółtka jajek, ser żółty na przykład i zalecana jest dziennie około 2 do 5 mikrogramów. A teraz, kochane moje rybki, najlepsza witamina, jaka tylko możliwe pod słońcem, o której się naprawdę zapomina, a jest tak znacząca i generalnie bardzo znana. Mam na myśli witaminę C. Jest to związek o właściwościach silnie redukujących, dzięki czemu przeciwdziała wszystkim procesom zainicjowanym przez wolne rodniki, między innymi i nowotworowym.
Wzmacnia odporność waszego organizmu, kochane ryby, na infekcje, zapobiega przeziębieniom, a także tworzeniu się zakrzepów w żyłach, co jest bardzo istotne. Wchodzi w skład wielu enzymów, ma właściwości przyspieszające gojenie ran, dziąseł i zębów. Niedobór tej witaminy powoduje nasilające się krwawienia z dziąseł, nosa i skóry. Obniżona odporność organizmu również występuje wtedy, kiedy jej mamy za mało i ogólnie stany różnego rodzaju zmęczenia. Bogatym źródłem witaminy C to przede wszystkim owoce dzikiej róży, czarne porzeczki, papryka, pietruszka nać, brokuły, truskawki, grejpfruty, cytryny, kochani, i pomarańcze. Należy pamiętać o tym, że witamina C jest bardzo ważna i bardzo wrażliwa na wysoką temperaturę, która powoduje jej rozpad. Dlatego zaleca się spożywanie surowych warzyw i owoców lub lekko blanszowanych, czyli takich wrzucanych, wiecie, bezpośrednio do wrzątku i gotowanych kilka minut. Witamina C nie jest kumulowana w organizmie, dlatego należy codziennie uzupełniać jej zapasy. A czy każdy z Was to robi? Zalecenia dzienne spożycia witaminy C to około 50 do 100 mg dla osoby dorosłej, a ja uważam, że dużo, dużo więcej, ponieważ tak naprawdę nigdy nie wiemy, ile jej mamy. A witamina C jest wydalana z moczem, więc nie stanowi żadnego problemu i nie można jej wziąć za dużo. Jeśli chodzi o witaminę E, ta witamina E z kolei wykazuje działanie przeciwmiażdżycowe i jest odpowiedzialna za prawidłowe funkcjonowanie waszego układu rozrodczego. Zapobiega także procesom starzenia się i łysieniu. Jej niedobór powoduje zaburzenia w wydzielaniu hormonów jajników, a także bezpłodność. Do produktów bogatych w witaminę E należy m.in. halibut, wołowina, wieprzowina, masło, kiełki pszenicy, płatki owsiane, kasza jęczmienna oraz olej słonecznikowy. Dzienne zapotrzebowanie na tą witaminę wynosi od 5 do 10 mg. Została mi jeszcze jedna witamina, którą chciałabym Wam bardzo szybciutko omówić lub też przypomnieć. Jest to witamina PP, o której generalnie się mało słyszy lub też zapomina. Wchodzi ona w skład enzymów biorących udział w procesach oddychania tkankowego. Jest niezbędna do właściwego funkcjonowania mózgu i obwodowego układu nerwowego oraz syntezy hormonów płciowych. Skutecznie obniża zawartość cholesterolu w surowicy krwi, co ma duże znaczenie w profilaktyce miażdżycowej. Potrzebna jest do zachowania prawidłowej funkcji naszej skóry. Niedobory powodują zmiany skórne, zaburzenia miesiączkowania oraz bezpłodność.
Bogate w witaminę PP są drożdże, otręby pszenne, mięso cielęce, mięso drobiowe, orzeszki ziemne oraz ryby morskie. Zalecane dzienne spożycie tej witaminy wynosi od 10 do 24 mg. W diecie ryb nie powinno zabraknąć niezbędnych nienasyconych kwasów tłuszczowych NNKT, które odgrywają ogromną rolę w utrzymaniu prawidłowego stanu Waszej skóry. Głównym źródłem NNKT są ryby, które są zresztą bardzo dobrym źródłem wielu niezbędnych składników odżywczych. Komponując jadłospis kochane ryby, nie mogą zapomnieć o następujących produktach. Mam tutaj na myśli ryż, ryby, ostrygi, szpinak, pomidory, kalafior, wodorosty, marchew, kukurydza, lucerna, awokado, seler, oliwki, truskawki, soja, ziarna sezamu czy też pestki dyni. Także moje kochane ryby, teraz już dokładnie wiecie, co jest dla Was dobre. Mam nadzieję, że ten horoskop dietetyczny pomoże Wam stworzyć wspaniały jadłospis lub przypomni Wam o tym, że Wasz znak zodiaku czasami ma problemy, ponieważ ma niedobór pewnych witamin i minerałów. A jakie to są witaminy i minerały, żebyście mogli zwrócić uwagę, to Wam właśnie o tym powiedziałam. Chciałabym Wam również polecić picie dzienne soków naturalnych z warzyw i z owoców. Jest to fenomenalny detoks działający rewelacyjnie na wszystkie choroby świata, tak bym to nazwała. Jest bardzo pomocny, ponieważ praktycznie pomaga we wszystkim. Do tego, kochani, zaleciłabym Wam również zrobienie tak zwanych lewatyw z kawy, o czym możecie przeczytać więcej na internecie, jak to zrobić, jakie proporcje tej kawy etc. Ja tylko chciałam zaznaczyć, że jeśli, kochane ryby, połączycie swój detoks razem z robieniem lewatyw, jeśli to można nazwać robieniem, uzyskacie fenomenalne rezultaty oczyszczające wasz organizm. Ponieważ chciałabym zaznaczyć, że wszystkie choroby, które macie lub które będziecie mieli lub które zauważyliście, że ewentualnie możecie mieć, ponieważ są jakieś uboczne skutki widoczne już teraz, powstają ewidentnie z faktu, że macie za dużo toksyn lub metali ciężkich w waszym organizmie, w waszych narządach. Więc jak ta wątroba czy te nerki mają pracować, jak są całe załadowane i zatoksycznione?
Rozwiązanie, kochane ryby, jest proste. Trzeba wziąć się w garść, nie panikować, nie marudzić, zebrać siły i rozpocząć swój detoks. Jest bardzo prosty, jest bardzo dużo różnego rodzaju detoksów. Ja Wam polecam warzywka, owoce, sałatki, soki naturalne każdego dnia, odstawiwszy mięso, odstawiwszy nabiał, odstawiwszy gluten w chlebie, chociażby bułeczkach, etc., ciasteczkach, odstawiwszy właśnie w mleku przede wszystkim laktozę. W sytuacjach bardzo ciężkich, kiedy naprawdę jesteście chorzy lub kiedy czujecie, że będziecie chorzy, oprócz tego możecie zastosować tak zwane niejedzenie, czyli post jednodniowy, dwudniowy, maksymalnie trzydniowy, ponieważ ja wiem, że to jest bardzo ciężkie do realizacji, ale taki post jednodniowy naprawdę czyni cuda. Więc jeśli będziecie mieli na uwadze te soki codziennie, każdego dnia, warzywne i owocowe, lewatywy z kawy, która uważam, że jest naprawdę najlepsza i bardzo pomocna. Do tego dołożycie post jednodniowy. Uważam, że po 4 tygodniach, 2 miesiącach, w zależności ile wytrzymacie, wasz stan zdrowia ulegnie radykalnej poprawie. I jestem tego w 100% pewna i świadoma, dlatego chciałabym Wam życzyć wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, radości, sukcesów oraz uśmiechów i żebyście, kochane ryby, nie zapominali o tym, że no niestety w naszym życiu ważne jest jedzonko, czyli ważne jest to, co jemy. Jesteśmy tym, co jemy. Ktoś powiedział kiedyś takie zdanie. I jest to w rzeczywistości naprawdę prawda, ponieważ my jako ludzie nie zwracamy uwagi często, co jemy. Wydaje nam się, że są zdrowe kanapki, bo mają dużą zawartość warzyw, a okazuje się, że na przykład ten chleb w kanapce jest tak niezdrowy i tak niedobry, tak toksyczny, zawierający tyle chemii, że tak naprawdę nikt z Was nie przeczytał, z czego on jest robiony, w jaki sposób jest robiony i na przykład ile w środku ma cukru. I wy jecie sobie taką pyszną kanapeczkę, bo wygląda, och Boże, jak zdrowo, bo ma owocki czy tam warzywka wkomponowane, prezentuje się mega odlotowo. I co z tego, wasze oczy ją jedzą, a wasz żołądek ma później z tym problem. To tylko tak na marginesie. Więc kochane ryby, trzymajcie się ciepło, zwracajcie naprawdę uwagę na to, co jecie, przeglądajcie, jak kupujecie, co jest napisane na produktach, co zawierają te produkty, czy mają literki E. Jeśli tak, to raczej ich nie wybierajcie, bo to są chemiczne rzeczy, które będą powodowały odkładanie się w waszych żyłach i w waszych narządach niepotrzebnych toksyn, które później będzie ciężko się pozbyć.
A czymżeż jest jakakolwiek choroba, jak nie odkładaniem się toksyn w jakichś miejscach w ciele, które powiedzmy macie osłabione w danym momencie. No nic. Wiecie już wszystko. Życzę wszystkiego dobrego. Przesyłam dużo energii Wszechświata, jak zawsze, która pomoże Wam rozpocząć swoją dobrą przygodę z tak zwanym detoksem lub specjalną dietą, która będzie idealna właśnie dla Waszego znaku zodiaku. Pozdrawiam cieplutko, papa, cześć.